Witam bardzo serdecznie na odcinku z Brawl Stars. E, dzisiaj będziemy grać sobie oczywiście w gierkę nazwie Brawl Stars z moim e, przyje kolegą, przyjacielem, youtuberem Technety. Zapraszam właśnie na jego kanał. Link będzie podany w opisie, więc serdecznie zapraszam. Kolejna sprawa to informacje. Już włączę sobie gierkę. E, w duo sobie zagramy. Jak widzicie, kupił sobie ostatnio Technety, kupił sobie skina do Gina, naprawdę mega ładny. Też miałem sobie zamiar kupić niedługo. Więc co, zaczynamy. Ja zagram sobie Leonem, on zagra sobie Ginem. Więc zobaczymy, co z tego będzie. Pierwsza sprawa, naprawdę bardzo dziękuję za ostatniego streama z Fortnite'a. Naprawdę fajnie, dużo się działo. Mega fajny streamek, więc serdecznie zapraszam. Kolejna, to już druga sprawa, to zapraszam oczywiście na kolejnego streamka, który już będzie jutro o godzinie, wydaje mi się, że o godzinie szesnastej trzydzieści. Nie jestem też do końca pewien, bo nie wiem, czy się wyrobię. Wracam ze szkoły o szesnastej, więc zobaczymy, co z tego będzie. W sobotę się pojawi także streamek o godzinie czternastej, piętnastej, coś góra tego. Będzie to stream właściwie z Fortnite'a, ponownie gry z widzami i też chciałem wam podziękować za tego streama, który był dzisiaj. Naprawdę dużo się działo. No naprawdę dużo, dużo, naprawdę dużo. Czemu siedzimy w ogóle w krzakach? Dużo się naprawdę dużo działo. Nie ma co nawet e, mówić. Był nawet jeden youtuber, chociaż to są tylko chyba tylko plotki. Zobaczymy. No, dużo mogę się powiedzieć o tym youtuberze. Ten youtuber ma prawie dwieście tysięcy subskrypcji. Nie wiem, czy to jest prawda, czy to był on, czy to było fake konto, czy tak sobie zrobił nas beka, ale naprawdę, no, było naprawdę mega fajnie. Jeden widz ma dzisiaj urodziny i dzisiaj wstawię ten odcinek, więc chciałbym, abyście mu życzyli, życzyli w komentarzach sto lat, jeżeli macie taką możliwość. Napiszcie w komentarzach sto lat i także napiszcie w komentarzach, czy wam by się podobała taka seria właśnie z Brawl Stars. Pisaliście w, w, czat, na czacie na żywo właśnie informację, że chcielibyście właśnie e, serię z Brawl Stars i live właśnie z Brawl Stars. Jeżeli byście chcieli właśnie takie live z Brawl Stars, to serdecznie zapraszam. Ja to zrobię jak najszybciej. Okej, siedzę na razie w krzakach. Kurczę, kurczę, kurczę. Dwie sekundy, kurde, trzecie miejsce. Ale dobrze, przynajmniej nie czwarte. Okej, yy, kolejna sprawa, mówiłem o tym streamie już w sobotę. Co dalej, co dalej? Jakaś jeszcze sprawa jest? Wydaje mi się, że nie. Zagramy sobie jeszcze dwie gierki. Zagram sobie oczywiście Leonem. Moja ulubiona postać i... Chyba to tyle z informacji odnośnie właśnie. Też miałem dzisiaj zamiar nagrać odcinek z G T A, więc myślę, że jutro się pojawi.
Po właśnie kolejnym streamie z Brawl Stars, e, po kolejnym streamie z, e, z Fortnite'a z widzami. Naprawdę polecam, polecam wejść na tego streama, naprawdę dużo się dzieje, powiem wam szczerze. Naprawdę mega dużo się dzieje na tych streamach, więc jest, jest po co oglądać. Właśnie jeden e, widz wygrał do niej Space Carda o sto złotych, więc serdecznie zapraszam właśnie wejść na tego, właśnie polecam wejść, bo jest naprawdę o co walczyć, jest naprawdę o co walczyć. E, są różne nagrody, będą, jak będzie coraz więcej na tych streamach, będzie naprawdę mega fajnie, większa konkurencja, ale tak i tak mega fajnie jest na tych streamach, jest taki mały klimacik takiego małego streamera, który sobie nagrywa, naprawdę mega fajnie. Więc dziękuję, że jesteście i też wybiło mi chyba, chyba nie, niedługo już wybije sto pięćdziesiąt subów. Naprawdę staracie się niesamowicie, o, jest drugie miejsce, fajnie. Staracie się naprawdę niesamowicie, niesamowitym tempem, staracie się wbić mi to z dwieście subów, abym zrobił właśnie tego streama z, z nagrodami dla was, więc no to już jest naprawdę mega fajna rzecz. Jeżeli by się to udało oczywiście, to naprawdę bardzo dziękuję. Naprawdę bardzo dziękuję, że jesteście ze mną i naprawdę lubicie serię właśnie z Brawl Stars. Oraz zaraz ginę, bo tak tak nie miałoby żadnego sensu. Naprawdę mega bardzo doceniam was za to, że jesteście na tych streamach, że chcecie oglądać te streamy i chyba tyle, chyba tyle. Więc naprawdę polecam przychodzić na te streamy, bo będą różne nagrody. Okej, ostatnia gierka, ostatnia giereczka i będę kończył tego streama. A czyli jakiego streama? Jezu, już mówię o streamach. Odcinek, będę kończył odcinek i będzie, będę nagrywał kolejny odcinek właśnie z G T A. Eee, kolejna sprawa. Żadnych chyba kolejnych spraw już nie ma. Więc po prostu zagrajmy tą gierkę i będę kończył już ten odcinek. Więc mega bardzo dziękuję, że jesteście. Dalej nadal będę to mówił. I także polecam do zasubskrybowania mojego kanału i lajkowania odcinków oraz streamów, bo naprawdę będę mega wdzięczny. Właśnie na ostatniej streamie naprawdę dużo osób zapraszam do znajomych, grałem z dużą, z dużą ilością, e, znajom, zna, właśnie z dużą ilością widzów, więc naprawdę, naprawdę mega fajnie jest na tych streamach. <coughs> Przepraszam. E, nawet grałem z jedną dziewczyną. Naprawdę mega fajnie, chyba to przegramy, chociaż nie wiem, co zrobi Techno kropka p l. Chyba przegramy, tak jest. Niestety tak, czwarte miejsce, ale to już ostatnia gierka była, więc minus siedem niestety. E, tak, coś jeszcze miałem powiedzieć? Nie, to tyle, więc dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mi na razie tutaj nie będzie, nie będzie widać Brawla. Nie muszę tu zakończyć. Właśnie zacząłem z Recorder, więc tyle w temacie. Więc dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Like, sub oraz e, e, dzwon.
Bijcie dzwon, bo będą streamy właśnie, mówiłem, mini maraton streamów jest, czyli, po, czyli środa, czwartek, piątek, sobota, więc serdecznie zapraszam i, i żegnam się z wami, z wami bardzo gorąco. Siema!